Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena poszła do grobowca wcześnie, gdy jeszcze było ciemno, i zobaczyła, że kamień jest odsunięty od grobowca. Pobiegła zatem i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował. I powiedziała im: zabrano Pana z grobowca i nie wiemy, gdzie go złożyli. Wyszedł więc Piotr i ten drugi uczeń i udali się do grobowca. Obaj biegli razem. Ten jednak drugi uczeń pobiegł szybciej niż Piotr i pierwszy przybył do grobowca. Pochylił się i zobaczył leżące płócienne pasy, jednak nie wszedł tam. Nadszedł potem Szymon Piotr, który za nim podążał. Wszedł on do grobowca i obejrzał leżące płócienne pasy oraz chustę, która była na jego głowie. Była ona nie razem z płóciennymi pasami, lecz leżała osobno, zwinięta w jednym miejscu. Dopiero wówczas wszedł także ten drugi uczeń, ten, który pierwszy przybył do grobowca. Zobaczył i uwierzył. Bo dotąd jeszcze nie rozumieli słów Pisma, że trzeba, aby on zmartwychwstał. Czym jest to dzisiejsze wspaniałe, największe nasze chrześcijańskie święto? Czy to jest po prostu wspomnienie jakiegoś cudownego wydarzenia? Czy to jest wspomnienie tego, że nasz Bóg, Jezus Chrystus, po prostu kiedyś został zabity, potwornie ukrzyżowany, umęczony, a następnie zmartwychwstał w jakiś tajemniczy, cudowny sposób, dzięki wyzwoleniu się jakiejś niesamowitej, nie wiem, kosmicznej czy nadprzyrodzonej energii, wrócił do życia, no i zaczął potem chodzić po świecie, spotykać się ze swoimi uczniami, przenikając nawet przez zamknięte drzwi i tak dalej. Czy o to chodzi, żebyśmy się zachwycali jakimś niesamowitym wydarzeniem, które miało miejsce 2000 lat temu?
Myślę, że nie. Ja w każdym razie nie tak przeżywam to dzisiejsze święto. Czym dla mnie jest zmartwychwstanie Pańskie? Otóż Pan Jezus zmartwychwstał po to, aby zmartwychwstanie dokonało się w naszym życiu, w moim życiu, Twoim życiu. I jak ono się dokonuje? Na czym polega zmartwychwstanie? Właśnie czym ma być ten znak pustego grobu? Ten znak zwycięstwa, bo no nie da się ukryć, że zmartwychwstanie Pana Jezusa jest zwycięstwem, tak, zwycięstwem nad śmiercią. Dzisiaj dużo o tym mówimy w liturgii, zwycięzca śmierci, piekła, szatana. Właśnie, na czym polega to zwycięstwo? Czy ono polega na tym, że Jezus wyszedł z grobu? Nie. To jest tylko znak. To jest potwierdzenie tego zwycięstwa, czy początek tego zwycięstwa, które ma się dokonać w każdym z nas. A jak ono się dokonuje? W jaki sposób my możemy zmartwychwstać, wrócić do życia? Czy nasze zmartwychwstanie ma się dokonać dopiero po śmierci? Nie, nie, absolutnie nie. Aby podzielić się z wami tym, jak ja przeżywam Wielkanoc, chciałbym przypomnieć historię, opowieść o ojcu Flanaganie, o którym w jednej ze swoich książek wspomina ojciec de Mello. Otóż ojciec Flanagan, Irlandczyk, założyciel miasta dzieci, stał się legendą, która dotarła aż do Indii. Na początku założył to miejsce, pisze ojciec de Mello, by pomóc dzieciom ulicy. Następnie, by pomóc przestępcom. Kiedy policja nie wiedziała, co z nimi robić, ojciec Flanagan zabierał ich do siebie. Wobec swoich podopiecznych był bezbłędny. Przypominam sobie pewną historię, która wywarła na mnie duże znaczenie, duże wrażenie. Ośmioletni chłopiec zamordował ojca i matkę. Czy możecie sobie wyobrazić, co wpłynęło na tego chłopca, że wyzwoliło w nim takie okrucieństwo w tak młodym wieku? Był wiele razy przyłapywany na próbach obrabowania banku. Policja nie wiedziała, jak sobie z nim poradzić. Był dzieckiem, więc nie mogli wytoczyć mu procesu czy uwięzić. Nie mogli wysłać go do domu poprawczego, ponieważ musiałby mieć minimum 12 lat. Poproszono ojca Flanagana, czy przyjmie ojciec tego chłopca?
Ojciec odpowiedział: oczywiście, proszę go tu przysłać. Wiele lat później ten chłopak opisał swoją historię. Pamiętam dzień, w którym jechałem pociągiem w towarzystwie policjanta do miasta dzieci. Myślałem wtedy, że wysyłają mnie teraz do jakiegoś księdza. Jeśli ten człowiek powie mi, że mnie kocha, zabiję go. A przecież chłopiec był rzeczywiście mordercą. Co się wydarzyło? Przyjechał do miasta dzieci, zastukał do drzwi i ojciec Flanagan powiedział: proszę. Chłopak wszedł i ojciec Flanagan zapytał: jak masz na imię? Dave. Ojciec Flanagan na to: Dave, witam serdecznie w mieście dzieci. Czekaliśmy na ciebie. Jako że jesteś tutaj, zapewne chcesz pochodzić i poznać to miejsce. Wiesz, że wszyscy tu pracują, by zarobić na życie? Ktoś ci wszystko pokaże. Być może wybierzesz sobie jakieś zajęcie. Ale teraz odpocznij, rozejrzyj się wokoło. Możesz już iść. Zobaczymy się później. Tych kilka chwil zmieniło jego życie. Wiecie dlaczego? Po raz pierwszy w moim życiu popatrzyłem w oczy człowieka, który bez użycia słów mówił nie o tym, że mnie kocha, ale o przekonaniu, że jestem dobry. Nie jestem zły, jestem dobry, wspomina Dave. Chłopiec stał się dobry. Jak mówią nam psychologowie, dążymy do bycia tym, czym czujemy, że jesteśmy. Czy możecie wyobrazić sobie coś bardziej duchowego i bardziej boskiego niż to, że dostrzega się dobro w drugim człowieku, że daje mu się do zrozumienia, że daje mu się to do zrozumienia, a w konsekwencji on się zmienia, zostaje na nowo stworzony. Kto kocha, tworzy miłość. Dostrzega się piękno i przez to, że się je dostrzega, wydobywa się je na jaw. Właśnie Pan Jezus zmartwychwstał po to, aby na jaw została wydobyta miłość, która jest w każdym z nas. I to jest właśnie zmartwychwstanie. To jest właśnie pokonanie śmierci, bo życie to jest miłość. Życie jest tam, gdzie jest miłość. Jak sobie przypomniałem tę historię, którą przeczytałem i pomyślałem o tym, żeby się dziś tą historią z wami podzielić, czy ją przypomnieć, bo już pewnie kiedyś ją cytowałem, to przypomniało mi się coś, co na YouTubie oglądałem parę dni temu, świadectwo Patryka Galewskiego. Pewnie kojarzycie, to jest ten mężczyzna, który dzięki księdzu Kaczkowskiemu powrócił do życia. Jest właśnie na YouTubie piękne jego świadectwo. Umieszczę link do tego materiału pod tym filmem. Piękne jego świadectwo, w którym on w bardzo skrótowy sposób, bo są też w różnych miejscach bardziej obszerne jego świadectwa. Zresztą pewnie wielu z nas oglądało film Johnny. Ten film tak naprawdę jest właśnie świadectwem o tej przemianie, o tym zmartwychwstaniu, które dokonało się w Patryku. I właśnie poruszył mnie to świadectwo, do którego link załączam do tego materiału, ponieważ tam Patryk dzieli się takim wspomnieniem, takim wydarzeniem, które miało miejsce w jego relacji z jego własnym synem, który też ma na imię Jan, którego, jak się teraz okazuje, też nazywa czasami Johnem. I kiedyś on tego właśnie swojego syna zapytał: Johnny, słuchaj, czym ja sobie zasłużyłem na to, żeby mieć takie wspaniałe dzieci? I na to ten jego synek, mały Johnny, odpowiedział: tato, zasłużyłeś swoją miłością. Moi drodzy, to jest zmartwychwstanie. Tu mówimy o triumfie życia nad śmiercią. Tu mówimy o tym poranku, pięknym poranku zmartwychwstania. Tu mówimy o tym rodzącym się życiu. To jest właśnie to. To jest zmartwychwstanie. Każde takie wydarzenie, każda taka relacja. A tego jest na świecie mnóstwo. To się dzieje w waszych rodzinach, w wielu rodzinach, to się dzieje w moim życiu. Mógłbym tu podawać przykłady, ale wolałbym nie, ponieważ przykłady z mojego życia, ale czasem mam z tym problem. Wolę tego nie robić, ponieważ boję się, że w jakiś sposób, no nie wiem, ktoś usłyszy o kimś, jakieś prywatne rzeczy, osobiste i tak dalej. Ale Ale mógłbym, znaczy mam w głowie w tej chwili, mam w pamięci mnóstwo tego typu właśnie zwycięstw życia nad śmiercią. Bo wtedy życie zwycięża nad śmiercią, kiedy zwycięża miłość. Każdy moment, kiedy zło pokonujemy dobrem, kiedy zło pokonujemy miłością, zawsze wtedy jest zmartwychwstanie. Po to Chrystus zmartwychwstał, żebyśmy wierzyli w to, żebyśmy wierzyli w Jego miłość, żebyśmy się tą miłością karmili i pozwalali, żeby ta miłość przywracała nas do życia, tak jak przywróciła Dave'a, jak przywróciła Patryka Galewskiego. I też mogę powiedzieć mnie, gdybym ja nie spotkał Chrystusa, Jego miłości, pewnie jakoś bym żył, nie? Ale to nie byłoby to życie, które mam, a które dla mnie jest osobiście pięknym życiem, pełnią życia, czy w każdym razie taką pełnią, na jaką na pewno sobie nie zasłużyłem i która przerasta moje oczekiwania, jakie kiedykolwiek miałem względem mojego życia. I tego, moi drodzy, chciałbym wam życzyć na koniec tego dzisiejszego komentarza i w ten dzień zmartwychwstania, abyśmy wszyscy doświadczali takiej miłości, miłości Boga, miłości drugiego człowieka, która przywraca nas do życia, czyli która powoduje, że sami zaczynamy kochać, czyli naprawdę żyć. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.